W zamojskim zoo możesz spotkać największego polskiego kota. Jest nim ryś. W tej wolierze mieszka rodzina rysi, rodzice i młody. Ryś charakteryzuje się krępą budową ciała, dużymi, masywnymi łapami oraz krótkim czarno zakończonym ogonem. Na uszach posiada charakterystyczne czarne pęczki sztywnych włosów. To cecha wyglądu rysia, ale też wsparcie dla doskonałego odbierania dźwięków. Słuch i wzrok to podstawowe zmysły umożliwiające rysiowi nocne polowania. Jest szybki, ale na krótkich dystansach. Stosunkowo łatwo się męczy.